Wiadomo, że nie poszczególni biskupi zapraszają papieża do Polski. Zaprasza episkopat, zapraszają władze państwowe. Natomiast ja przyznam się, że podjąłem inicjatywę jak gdyby trochę na własną rękę. I skierowałem do Ojca Świętego list motywujący konieczność przybycia Ojca Świętego do Gdańska. A fakt reakcji Ojca Świętego na ten list świadczy o tym, że episkopat miał trochę jak gdyby inne na ten temat zdanie. Wynikało ono z systematycznych rozmów, jakie prowadził arcybiskup Dąbrowski z władzami państwowymi. Ale Opatrzność Boża pozwoliła na to, że akurat byliśmy razem w Watykanie, kiedy ja zawiozłem list do Ojca Świętego i tutaj stale dziękuję księdzu Stasiowi Dziwiszowi, ówczesnemu kapelanowi, sekretarzowi Ojca Świętego, za jego reakcję. Dlatego, że zawiozłem, by list przekazać osobiście Ojcu Świętemu. Ksiądz Dziwisz, nie wiem, kierowany jakimś działaniem Ducha Świętego, nie pozwolił mi na to, żeby od tak gdzieś w, w prywatnie przekazać list zapraszający Ojca Świętego do, do Gdańska. Tylko stało się to przy obiedzie, w czasie którego był przy stole ksiądz, między innymi ksiądz arcybiskup Dąbrowski. Ja siedziałem po prawicy Ojca Świętego, a więc najbliższej, bliż, naj, najbliżej Ojca Świętego, i w pewnym momencie ksiądz Dziwisz powiedział, ja ten powiem, w jakim momencie ksiądz ten list przekaże Ojcu Świętemu. Nie wiedziałem, dałem jemu i on w pewnym momencie pod koniec obiadu położył ten list między papieżem a mną. A Ojciec Święty wówczas powiedział to niezwykłe zdanie: ja nie muszę tego listu czytać, bo wiem, co w tym liście jest. Ksiądz arcybiskup, ksiądz biskup, wówczas jeszcze arcybiskupstwa nie było w Gdańsku, ksiądz biskup zaprasza papieża do Gdańska i trzeba to realizować. I wówczas rozpoczął się ten dialog między papieżem a arcybiskupem Dąbrowskim, który oświadczył: Ojciec Święty, to jeszcze w tym roku jest niemożliwe, ale następna pielgrzymka pewnie już tak. I wówczas to stwierdzenie księdza arcybiskupa Dąbrowskiego wywołało u Ojca Świętego bardzo dziwną reakcję.
Zapanowało milczenie, które trwało, nie wiem, może z pół minuty. Ojciec Święty nic nie odzywał się. Milczał też Dąbrowski. I Ojciec Święty odezwał się potem, po tym głosie arcybiskupa Dąbrowskiego: Księże arcybiskupie, gdybym i tym razem, i tym razem, a więc już znaczy, że było już wcześniej jakieś próby, gdybym tym razem nie mógł przyjechać do Gdańska, musiałbym bardzo poważnie zastanowić się, czy ja mogę jechać do Polski, gdyż byłoby to instrumentalne traktowanie papieża. Słysząc takie zdania, takie zdanie, byłem przekonany, że Ojciec Święty będzie w Gdańsku. Ale równocześnie zdawałem sobie sprawę z tego, jak trzeba wiele wykonać, żeby to było rzeczywiście możliwe.